Mała, nie myśl sobie, wieczorem nie będzie grzecznie. Dam ci parę klapsów, potem całuj mnie namiętnie. Uuu. Na podjeździe nowy Bentley. Uuu. Gwiazda tu przy tobie blednie. Uuu.
Przywitaj się.
Dżem, dżem dobry. Znajdujemy się aktualnie w Warszawie, w Łazienkach Królewskich. Oczywiście pamiętajcie o maskach, jak wychodzicie na dwór.
Dobra, ale przywitaj się.
Dzień, dżem, dżem dobry.
No ale to musisz... Dzień dobry, ja jestem kamerzystka.
Dzień dobry. Dżem, dżem dobry, jestem kamerzystka.
Ale rę... ruchy rękoma.
Dżem, dżem dobry.
Dobra, po co to nagrywasz, tak? Może mój, o, może on się przywita. Przywitasz się na odcinek? Dawaj. No dawaj, co się wstydzisz?
Co mam powiedzieć?
Idź.
Mam powiedzieć, że jestem kamerzystą?
Nie.
Nie, masz powiedzieć, że jesteś fotograf.
A może ty się przywitasz?
Ja?
No.
Chętnie. Dzień, dzień dobry, witamy na kanale Kamuś. Ja jestem kamerzystka.
O Jezu.
Ja też
Dobra, chodź.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta, aktualnie znajdujemy się w Warszawie na Łazienkach Królewskich. Ja aktualnie mam fryzurę jak grzybek, przyjechaliśmy tutaj na zdjęcia, więc nie wiem, jak powstaną to zdjęcia z taką fryzurą. W każdym razie, jeżeli jesteś nowy na kanale, taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz tutaj na moim paluszku, e, kliknij tam na dole i dołącz do naszego kanału, bo aktualnie jesteśmy najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce, żeby cię nie ominęły po prostu żadne filmy, żebyś był z nami na bieżąco. A w dzisiejszym odcinku będziemy cykać zdjęcia na Łazienkach Królewskich. Co?
Metka.
I czemu, czemu, czemu mi, mi, mi szarpiesz za, za, za zamek?
Chciałam ją schować.
Aha. Jaki macie pomysł na te zdjęcia ogólnie?
Dobra, bo wy się tu już widzę, gramolicie znowu, przedłużacie wszystko.
Natura. Piękno naturalne.
Ja nie wiem, ja już ściągam, ja już jestem przygotowany, tak? Ja jestem przygotowany.
A kto powiedział, że tobie będziemy robić zdjęcia?
No, Mija, komu innemu będziecie robić, jak nie mi?
Ale to jest kolejka.
Ja jestem pierwszy.
Chciałbyś, ja jestem
Nie, dziewczyny idą przodem.
Oczywiście, że tak.
pierwsza.
Jakie dziewczyny idą przodem? Ale no do, dobra, ja, ja wchodzę na drzewo, nie?
Co?
Przecież ja nie powiedziałem, że mu będę robić jakieś zdjęcia. Co on teraz robi? Przecież zaraz policja tutaj przyjdzie, nas zgarnie stąd.
Czemu on włazi na drzewo?
Weź się, ja się do niego nie przyznaję, ja
Może poszedł do...
Dobra, ruszaj dupę tam.
Nie wiem.
ja nie wiem, kim on jest.
Wstyd.
One się chyba nie przyznają się do niego.
E,
Ogólnie to tutaj Juan gdzieś na nas czeka.
No właśnie, y, gdzieś mi mignął taki różowy szlafrok, ale to chyba gdzieś tam było.
fotograf! Fotograf! Dawaj fotę!
Będziesz mu to robić, czy nie?
Nie no, przecież mieliśmy tutaj
Ej, ale
No to dobra,
robić kolejnie.
co ty nie
kij z nim, chodź.
Musimy mu wytłumaczyć, że on nie jest najważniejszy.
dostaniesz, kurde, wynagrodzenia żadnego? Halo, do ciebie mówię, ty!
Dobra, chodź, idziemy na łazienki, cykniemy zdjęcia.
E!
Co za małpa.
Zostawimy go, tak?
Ubrudziłem się
Zostawiamy go.
No tak mi się wydaje, no przecież nie będziemy...
cały przez ciebie! Co ty sobie wyobrażasz?
Nie będziemy... Nie zwracaj na niego uwagi.
On ostatnio już po prostu przegina cały czas jakieś, widzisz co on robi, zobacz.
E!
Ludzie się patrzą w parku, zobacz.
Halo!
Co to jest w ogóle za zachowanie? Ja tego nie rozumiem w ogóle.
Ale foteczki będziesz miała, co?
No.
A czemu masz w ogóle zablokowany Instagram, skoro takie piękne foteczki?
Bo tylko nieliczni mogą mnie obserwować.
Tak?
Tak, te fotki są tak fajne, że tylko wybrane osoby mogą mnie obserwować.
A ten co tutaj znowu robi? Po co ty tutaj przyszedł?
Co ty? To ja jestem gwiazdą
Ej, ale
Widzisz, co on mówi? Widzisz, co on mówi?
i to ja jestem tu najważniejszy.
zwracaj się! Nie jesteś najważniejszy, idź stąd!
A ty co, tempaku, kurde, przygłupi?
Z... Od...
Idioto głupi.
Odejdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd.
Idioto głupi. Tak się nazywasz, tak?
Psujesz mi sesję, odejdź.
Dawaj, ja, to nie, to, to ty to chciałaś sesją nazwać takie rzeczy. Sesją nazywać, to mi robisz zdjęcia w tym momencie i to teraz ja będę na zdjęciu, tak?
Wyjdź stąd, dredziarz, nie przeszkadzaj nam.
Rozumiemy się? Czy ty czegoś tutaj nie rozumiesz?
To jest śmieszne i żałosne jednocześnie.
To, to jest mój fotograf, ani nie twój, ani nie twój, tylko mój.
Ja nie jestem twoim...
Słuchaj.
Dobra, cicho bądź, cicho bądź. Nie odzywaj się, tak? Mi robimy zdjęcia, tak?
Nie, nie robimy tobie zdjęć.
Już? Uspokoiliśmy atmosferę?
Nie robimy tobie zdjęć, odejdź stąd.
Dobrze, bo ja poczekam.
Idź stąd.
No, rób to. Wstyd.
Mi się wydaje, że najlepszą opcją będzie, jak pójdę w międzyczasie poszukać Juana, bo on i tak będzie nam przeszkadzać w robieniu zdjęć. No tragedia, tragedia, po prostu to jest żenuła. Dredziarz jest po prostu totalną żenułą. Przeszkadzać komuś w pracy tak naprawdę, no bo to jest <laughs> praca fotografa, jakby nie patrzeć. No dobra, jest Juan, ale dlaczego mi wysłał tą lokalizację? Co ty przy tych łazienkach robisz?
Tyle jest ludzi, stary, tutaj tyle jest ludzi, dobrze przyszedłeś, ja tu nie jestem w stanie, pięć lat, stary, pięć lat to jest masakra, tutaj czujesz, jak tu się śmierdzi, nie daj, nie daję rady.
Ale co śmierdzi?
Stary, no po prostu nie czujesz tego, ja pięć lat, gościu, ci ludzie, wszyscy ludzie, w mojej świątyni nikogo, pustka, nie, nie mogę zejść winogrona nawet.
Ale gdzie ty chcesz iść? Ja tutaj z ludźmi na zdjęcia przyjechałem.
Pomóż po prostu mi.
Ale w czym?
No, w, w, pom- zabierz mnie do świątyni.
Do świątyni chcesz wracać?
No, do świątyni chcę iść.
Juan, możesz mi wytłumaczyć, co ty...
Siedzę tutaj z kamerzystą, pomógł, pomaga mi.
Ja już zadzwoniłem po nich.
Jest, jest, zobaczcie.
Ale co ty robisz? Weź się ogarnij.
Przepraszam, czy mogłaby pani na chwilę podtrzymać kamerę, tylko zrobić zdjęcie jedno? Tak, o, tylko przytrzymać, tylko przytrzymać, tylko
Ale ja
Zostaw ludzi.
przytrzymać.
Juan, zostaw ludzi, no. No.
nie mam okularów do czytania, więc...
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. To, to, to wszystko, dziękuję bardzo, dziękuję.
Proszę bardzo.
To jest niesamowite, stary.
Co on tu robi?
Skąd on się tutaj w studiu siedział?
To jest niesamowite.
No, siedział w studio, no, ale wyszedł, postanowił wyjść.
W ogóle co ty robisz? Czemu ty go nagrywasz, jak my sesję przecież robimy? Przerywasz nam sesję.
Czemu? Kim on jest?
Czemu uciekłeś? Ja cię szukam po całym parku. Nawet dredziarza już ogarnąłem.
Prze, prze, przerywam na chwilę,
Już patrz, jaki jest spokojny.
Przerywasz mi sesję?
przerywam na chwilę.
Dobra, weźcie się ogarnijcie, no nie widzicie.
Ale on jest jakiś nienormalny, co się z nim dzieje?
Przerywasz mi?
Pięć lat ze studia nie wychodził, no.
No ale co mnie to obchodzi? To trzeba go jakoś, nie wiem, ujarzmić co najmniej.
Znowu? Czemu znowu on? Znowu? Znowu to
Co znowu?
Widzisz, co on
robisz?
Jak on drzewa dotyka.
robi? On wszystkiego dotyka.
No to niech dotyka, no to, to, to jest chyba jego sprawa, że sobie dotyka.
Nie, no to jest niepoważne.
Chyba jesteś niepoważny jakiś. Przerywasz moją profesjonalną sesję z moim fotografem
Ty to nagrywasz.
Profesjonalną sesję, no po prostu prosiłem was o pomoc, żebyście tu przyszli, bo, bo właśnie muszę go ogarnąć.
tylko dlatego, żeby... żeby się spotkać z nim?
Ale my nie wiedzieliśmy, że spotkamy czas coś
Musisz go ogarnąć? A co,
No, no muszę...
takiego.
ty jesteś jego niańką?
Odprowadźcie mnie do świątyni, proszę, odprowadźcie mnie do świątyni, proszę.
O jakiej świątyni?
A jakiej świątyni on mówi?
No w sensie do studia.
No studia, a gdzie?
Przecież to jest je... Nora! A nie świątynia!
Nie, nie, on cię już nie słucha, on ma swój
On jakiś niepoczytalny trochę chyba jest.
Patrz, on idzie zaczepiać ludzi, no nie wiem, cały czas zaczepia ludzi, nie?
własny świat. Sesje mi kurde przerywają.
I on próbuje być youtuberem, tak jak on
On jest w kapciach, widziałeś?
Tak, tak, szczerze?
nagrywa? To wygląda...
On jest w kapciach, widziałeś to? On jest w kapciach.
Widziałem, ale wiesz co yy, zrobił?
Na bosaka, nie.
Jak byliśmy, zaczepił chyba z piętnaście albo dwadzieścia ludzi i kazał się nagrywać, cześć?
On jest nienormalny.
On potrzebuje kamerzysty własnego.
Czemu ty zaczepiasz ludzi i każesz się nagrywać? O co ci, co ty masz z głową w ogóle? Weź się ogarnij. Miałeś zostać youtuberem, ale sam miałeś to nagrywać.
Pięć, pięć lat.
Nie umiesz nic innego powiedzieć?
Nie, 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 nie rozumiem.
Dobra, nie bądź chamska już tak mocno.
No
Czemu chamska?
Ja patrz, patrz, patrzę, pa, patrzę po tobie i ja, ja widzę, że ty nie rozumiesz.
ale musi się ogarnąć trochę, no hello. Ale cię trzeba chyba trochę potrząsnąć, bo ty jesteś taki trochę nieujarzmiony.
Ty lepiej go nie dotykaj. On jest niezrównoważony psychicznie, nie dotykaj go.
Co tam?
Zrób mi zdjęcie, zrób mi.
No ale widzisz, że on ma coś nie tak w
Nagrasz mnie? Nagraj mnie.
Ale co ty masz do tego?
głowie. No może potrzebuje mocnego wstrząsu?
Ja... No to
Wstrząsu?
On
idź, no to
Wstrząsu.
właśnie
No?
idź mu daj wstrząs.
zaliczył mega wstrząs, bo wyszedł.
Słuchaj, to tyle?
No to potrzebuje jeszcze jednego, żeby się doprowadzić do ładu.
No to idź. No to dawaj.
To, to będzie jeszcze gorzej.
No to dawaj go.
Ja nie chcę go szarpać, bo to jest przemoc.
Czemu my w ogóle za nim idziemy i się, nie wiem, opiekujesz się nim, jego niańką jesteś?
No, no co, musimy go odprowadzić do studia, on nie wie jak wrócić.
Przecież sesję mieliśmy zrobić. Ja rozumiem, że specjalistów, nie wiem, jakiś karetkę
Trzeba porobić jeszcze kilka fotek, tak?
Ja bym proponował właśnie jakiegoś dobrego lekarza, bo może mu się coś stać.
szpitala, do szpitala. Psychiatry. Psychiatry, kaftan jakiś.
Przecież on po takim szoku, on po
Ale on musi muzę robić.
To jest szok.
takim szoku może sobie coś zrobić, jak on
Ale on musi...
Dajcie spokój.
nagle wróci do domu.
Nawet powietrze jest inne niż ma w studio.
Ale musimy płytę kończyć, robić muzykę.
Jak on oddycha w ogóle.
Nie możemy go do szpitala wsadzić i bez muzyki.
Gdzie, gdzie my idziemy?
Jedziemy do twojej nory.
Potrzymaj.
Twojego pałacu. Świątyni. Tak.
Idziemy. Idziemy? Do świątyni jedziemy?
Odklejenie.
Słoniu.
Juan ma telefon?
Masz telefon?
Wow!
No, no ma telefon, no przecież ile razy
A
Umiesz go
używał.
no tak.
używać?
On tylko tym telefonem umie operować, bo aparatem się nauczył dopiero wczoraj operować tak naprawdę.
Nie wiem, gdzie jestem, ale wracam do świątyni. Kup mi winogrona, proszę.
O, winogrona idzie kupić.
Winogronka.
Dobra, chodź, idziemy, dobra, nie, koniec, idziemy, idziemy jeszcze gdzie indziej i idziemy stąd, nie,
Jak Cezar. Cezar.
Może to przez te winogrona, może za dużo
zawijamy.
No właśnie.
ich je.
Ja słyszałam, że jak się dużo
Myślisz, że winogrona mogą być jakoś radioaktywne?
Halucynogenne takie.
winogron je, to ma się jakieś tam szat.
Nie, no wątpię, wątpię.
Radioaktywne?
Ja myślę, że on po prostu te winogrona zapija jakimś alkoholem.
Jezu, zobacz, on znowu coś dotyka.
Ale w jaki sposób on to dotyka? Dobra, chodźcie do, do centrum i tam z centrum będzie niedaleko jego studio. Ty! Ty dobrze się czujesz?
Ej, kamerzysta, zobacz, dawaj, patrz. Normalnie będzie jak u niego na chacie. Zo.
W sensie?
No zobacz, no tutaj w tle będzie. Jakieś małpy puścimy i będzie normalnie, wiesz, się czuł jak z rodziną.
Ogólnie wszyscy mnie do małpy porównują. Tam jest małpa, to może przy małpie sobie jeszcze zdjęcie zrobię.
To dawaj, może przy tej małpie pójdziemy zrobić, przy tutaj.
Nie, ja bym...
Tutaj też, dwie, dwie fotki.
Ja bym zrobił sobie przy zoo.
Dwie fotki uciekam.
No to dawaj.
Dwie foteczki i uciekam.
A gdzie ty uciekasz?
Uciekam.
Ale gdzie niby?
Idę na panienki.
Że co?
Na panienki idzie, słyszałeś?
Ale ty nigdzie nie idziesz, człowieku.
Ej, ale jest koronawirus, przecież jak on nam coś przyniesie, jakąś zarazę, jakąś klamedię.
No właśnie o tym mówię. Nigdzie nie idziesz.
Idę na panienki. Dwie y, typiary na mnie czekają.
Ty piary. Chyba, chyba jakieś brudne.
Typiary. Dobra, dawaj.
Ale chodź tutaj do przodu.
A ty co?
Cześć, tu Juan, zostaw guzik.
A co on ma z tym guzikiem cały czas?
Co to, co, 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 co?
No, youtuberem próbuję być.
Po, po, powiedz mi, co, co, co to jest tylko?
Co? No zoo.
Chodź tutaj, tutaj. Co on? Co on jest jakiś nienormalny? On cały czas z tym guzikiem. Co on ma jakieś parcie na...
Jestem, jestem w szoku. Pan jest, co za ludzie? Kim oni są?
O Jezu, no pięknie, pięknie, dredziarz, pięknie. W końcu coś ci wychodzi w życiu. Że, że co, nakarmić?
No tam siedzi, patrz.
Czekaj. Czekaj.
Ale...
Dredziarz! Dredziarz!
Ty, ale fajne te fotki.
<laughs> Ale się wkurzył. <laughs> Małpeczka. No dobra, lecimy.
Dobrze, także lecę na apartament, na dwie
Na zdjęcia. Zaraz cię odprowadzimy spokojnie.
Jakie
dupeczki, na dwie
Co?
dupeczki pewnie na dworzec.
dupeczki, nie takie dechy, kłody jak wy, bezkształtne, kurde,
Bezdomne.
Kto by cię chciał w ogóle dotknąć, chłopie?
krzywe. Na pewno nie takie jak ty.
Przecież ty masz w ogóle...
Żegnam się z wami, jakieś
Ale co ty, jakieś szlaufy? Do jakichś szlaufów
Banany
szlaufy.
lecisz?
będą razem prostować.
Lecę na dwie dupeczki, parta na mnie
A kto inny by go
Ja...
czeka.
dotknął?
Także żegnam się z wami.
Miłej zabawy.
Ja widziałem te laski, to są jakieś po pięćdziesiątce, jakieś takie stare prukwy.
Żartowałam. Filmy?
No to ci mówię, ona miała z pięćdziesiąt lat. A mi taka była.
Uuu, ty, a ty co? Czemu dotykasz mi Mercedesa?
A on też nie jeździł autami chyba, prawda?
On kiedyś jeździł.
Chyba trabantami.
Co ty robisz? Ty, ale nie odkręcaj mi kół, no co ty robisz?
No po prostu chciałem zobaczyć, jak to jest zrobione. Niesamowite, że to jest takie białe. Niesamowite. Ja ostatni raz, ja, ja, ja jak jeździłem ze stradą cygańską, to zawsze na koniach jeździliśmy.
Że, że co? Że białe jest?
Niesamowite, niesamowite.
Dobra, chodź, zdjęcia zrobimy i cię odwieziemy. Już zaraz będziesz wrócić do domu, tak? Znaczy do studia.
Zostaw guzik.
Dredziarz już poszedł do tej laski?
Tak, dlatego robimy imprezkę.
Będzie imprezka bez niego.
Imprezkę? Ty, a gdzie jest Juan?
No przecież on z buta, on powiedział, że z buta chyba chce iść do domu.
Z, z Oliwią? Co?
Ja nie wiem w ogóle, co się z nim stało.
Co, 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 że co?
No on chciał do domu wrócić z buta.
No niemożliwe, no. Zostawiliście go?
Przecież to ty go pilnujesz.
Oliwia! Gdzie jest Juan?
Ja nie wiem.
Jak nie wiesz?
Ja myślałam, że on jest z tobą.
Nie no, jak tego imbecyla zgubiliśmy, no to on nie wróci. O Boże.
No przecież ty się nim zajmowałeś.
No nie wy go mieliście pilnować.
Pilnowałeś go. Jak my?
Nie, to ty robiłeś za niankę.
To ty powiedziałeś, że go odprowadzisz.
To ty przecież przez niego zdjęć nie
Co, zostawiłeś go?
Nie no, w życiu, no!
robiliśmy.
No przestań sobie robić jaja.
Zostawiłeś go?
To ty go wyciągnąłeś jakimś cudem.
A w którym momencie odszedł dredziarz? I w tym samym samym zniknął Juan.
Może... To może oni
No to może razem poszli.
Ty, no właśnie.
razem poszli, może on go zabrał ze sobą.
Na te stare baby, no bez przesady, no chyba Juan...
No Juan pięć lat nie wychodził z domu, to myślisz, że nie miał ciśnienia?
Ma potrzeby pewnie.
No raczej nie miał ciśnienia, szczerze znam go na tyle, że on...
No wątpię, że na tyle go znasz, no.
Jak na tyle? Ile razy go widziałeś w życiu? Dwa razy go w życiu widziałeś.
I dwa razy?
A ile?
Już dwa miesiące z nim spędziłem.
Ta.
No naprawdę.
No to co? No Jezu, ale to nie znaczy, że nie ma potrzeb. Wyszedł sobie z nimi, no i tyle, poszedł zabelować.
I co, i myślisz, że na baby poszedł?
Na bank poszedł z dredziarzem.
No, tak mi się wydaje.
No ale one miały po pięćdziesiąt lat, same mówić.
No ale może on lubi takie rozklepane.
No i co z tego? A ty nie miałbyś ciśnienia?
Nie wiem, rozklepichy?
No.
Jezu, jak to brzmi do sklepichy w ogóle.
Zadzwoń do niego, on miał przecież telefon. Nie wiem skąd, ale miał.
Ale ja mam rozładowany.
No ja też. To jak
Ja nie mam numeru.
Dobra, to wracamy.
wrócimy i zadzwonimy.
Yy...
Ale jedźmy do domu coś zjeść.
No ładnie pachnie.
No właśnie.
W sumie bym zjadł.
No.
Ja rozumiem, że macie wysrane w rzeczywistości w Juana.
No jak widać, ja sobie ściągam rzęsy.
No ale przecież to ty miałeś się nim zająć, to czego ty teraz oczekujesz? Jest godzina dwudziesta czwarta i co?
No tego, że... No i co, no dzwoniłeś do niego, dzwoniłeś, nie odbiera, nie odbiera, no to co ja mam zrobić, co?
No ale... No ale ty też się nim zain- nie zainteresowałeś w żaden sposób.
Jak się nim zainteresowałem?
No a co? Ty nawet nie zadzwoniłeś, to my to robiliśmy za ciebie. No proszę cię, chłopie.
Nie przesadzajmy, dzwoniłem do niego, to że on nie odbiera, to nie jest moja sprawa, no.
Tak. Nie, nam i my dzwoniliśmy, a ty się po prostu pytałeś, czy odebrał.
No ale co, no co może mu się stać na ulicy?
No nie wiem, to jest człowiek, który wyszedł po pięciu latach z chaty, no to może się wiele stać.
Na przykład?
Nie wiem, zapuści się w złe towarzystwo, zgubi się, nie wiem, zaśnie w krzakach, zamrozi go, no wiem, że nie ma teraz mrozu, ale może coś się stać.
On ma kasę, poradzi sobie.
No, na pewno. Na pewno wie, jak się nią posługiwać.
A jak go okradną, bo on całe pieniądze ma w gotówce, nosi ze sobą.
On dotykał...
Nie, nie, nie wziął pieniędzy.
On dotykał drzew, chłopie!
Co?
On macał drzewa, każde jedno drzewo macał i ty myślisz, że on się posłuży pieniędzmi?
No nie wiem.
No, ciężko.
No, to ty nic nie wiesz.
Ale hamuwa.
To ty jesteś hamówą.
Czyli makijaż jest ważniejszy.
Ja jestem hamówą?
Ty jesteś hamówą.
A niby dlaczego?
No bo go zostawiłeś tam.
Ja jestem pewna, że każdy, ja jestem pewna, że każdy mi to przyzna, bo jesteś hamówą.
No w życiu. Ja go nie zostawiłem, tylko wy doprowadziliście do sytuacji, w której on zniknął.
Tylko co? Nie, ty to, ty
Co?
No.
doprowadziłeś.
Słucham?
No a nie?
Weź przestań się wybielać i zwalać na nas winę, bo to jest twoja wina. I nie irytuj mnie nawet.
No, no.
Zgubił chłopa i jeszcze na nas będzie rzucał winę.
No co, zrzucasz winę na nas i co, sam jesteś niewinny?
Nie, ale ja na nikogo nie zrzucam winy.
To twój przyjaciel, opiekowałeś się nim, a teraz
Ja po prostu mówię, że wasza wina, że go nie dopilnowaliście.
Nie, to jest twoja wina.
Ja muszę i nagrywać, zajmować się.
Nie, nie,
Muszę wszystko.
ja ogarniałem dredziarza, ogarniałem ciebie.
nie, to nie jest nasza wina.
Stary dredziarz zniknął.
Pomagałem ci nagrywać, jeszcze robiłem zdjęcia, ty miałeś zająć się Juanem i teraz wrzucasz na nas winę.
A ja miałem pozować do zdjęć.
Nie pozowałeś nawet, bo, bo nie...
To trzeba było go odwieźć do domu, a go nie odwiozłeś, więc to jest twoja wina.
No dobra, dobra, nie wiem, miałem... Dobra, trudno, żegnaj się. Ty się żegnasz dzisiaj, bo ja nie mam siły już.
No to w takim razie dziękuję bardzo za oglądanie odcinka.
Aha, czyli już... I widzicie? Widzicie, jak chcę bardzo, bardzo ładnie film zakończyć? Chcesz bardzo ładnie film zakończyć?
No bo już nas męczysz, zobacz, dwudziesta czwarta już jest.
Nie no, no generalnie wiadomo, że martwi, martwimy się o Juana, no to jest logiczne, że się martwimy.
No. Ja idę szukać Juana, zakończ film.
Tak, jasne, na pewno.
No i ja wychodzę z chaty i idę go szukać.
Nie bądź pozerem, nigdzie nie pójdziesz nawet do szukania.
Na Warszawę, na centrum. Oczywiście, że pójdę, dobra, kończ film.
No to w takim razie dziękujemy bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to taki czerwony przycisk możesz zostawić tutaj na dole.
O.
Jezu, Boże.
Ale atencyjny co? I kto tu jest?
Żenła.
Kto tu atencja? Kto tu prawdziwa atencja? Ja idę szukać Juana.
Ty. Nie idziesz, nie kłam, nie idziesz.
A. Idę. Cześć.
Kłamiesz. Dobrze, to ja zamykam drzwi, nie wejdziesz już.
Dobra.
Gwarantuję ci.